Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. I bardzo serdecznie pozdrawiamy i miło mi, że odwiedzają Państwo nasz kanał z gazetkami. A co dziś w Lidlu? Na pewno kolorowo, słodko i przede wszystkim promocyjnie. A dlaczego kolorowo? Bo znajdziemy przepyszne owoce, pomarańcze, jabłka, awokado, winogrona i wiele, wiele więcej. A dlaczego tak słodko? Bo znajdziemy przepyszne czekolady i oczywiście lody. Nie wiem, jak Państwo jedzą lody, czy przez cały rok, czy też w zimie, bo ja niestety nie. U mnie z lodami to jest tak jak ze świętami, na święta się czeka, bo są wyznaczone w dany dzień i miesiąc. To tak samo jest i u mnie z lodami. Czekam na pierwsze ciepłe dni, żeby zacząć się degustować tymi przepysznymi smakami. Jakie są lody i najbardziej uwielbiam czekoladowe lub truskawkowe. A dlaczego tak promocyjnie? A dlatego, że Lidl przygotował dla nas masę okazji i promocji. Ale to już zostawiam Państwu, ażeby Państwo sobie zdecydowali, jakie promocje są najlepsze właśnie w tej gazetce. Więc ja już zostawiam Państwa z ofertą Lidla. Jeszcze raz pozdrawiam, zachęcam do zostawienia subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, po to, aby być na bieżąco z gazetkami. I do zobaczenia w następnej gazetce.